Dzień dobry, witam na konferencji prasowej dotyczącej przyszłości lotniska na Bemowie. Ja nazywam się Jacek Bartyzel, jestem kandydatem Konfederacji z ostatniego miejsca w Warszawie do Sejmu. Ze mną też drugi z kandydatów Damian Marks, a także jako gość Sebastian Tyszczuk, który opowie o prawnych aspektach zagadnienia, o batalii prawnej, która w przedmiocie sprawy, o której będziemy mówili, się toczy. Jesteśmy koło lotniska Warszawa-Babice, czyli lotniska na Bemowie. To lotnisko pełni bardzo znaczącą rolę, jeśli chodzi o ruch rekreacyjny, jeśli chodzi o ruch szkoleniowy, jeśli chodzi także o ruch prywatnych samolotów. Jest ważnym punktem w przestrzeni miasta. Niestety rozwój tego lotniska jest zagrożony, a wręcz istnieje realna groźba jego okrajania, a może nawet z czasem wręcz wygaszania jego działalności w związku z planowanym przebiegiem trasy S7. Żeby było jasne, budowa trasy S7 jest bardzo ważna. Nikt z naszego grona nie zamierza kwestionować potrzeby budowy tras ekspresowych i wręcz przeciwnie, wszyscy się domagamy, by trasy ekspresowe były budowane. Jest to krytycznie ważny element infrastruktury. Niestety lotnisko na Bemowie jest zagrożone nie przez to, że trasa S7 ma powstać, tylko przez jej planowany przebieg, który jest kompletnie irracjonalny. Aktualnie planowany przebieg trasy S7 będzie przechodził właśnie przez skraj tego lotniska, okrajając to lotnisko, uniemożliwiając jego rozwój, uniemożliwiając jego właściwe funkcjonowanie i widać, że jest to wstęp do likwidacji czy wygaszania działalności tego lotniska. Co więcej, S7 w takim przebiegu będzie de facto przechodziła przez środek dzielnicy, przez tereny mieszkalne, bardzo ingerując w ogóle w krajobraz dzielnicy. Tymczasem w ogóle nie jest to potrzebne. Był planowany, odrzucony, ale zupełnie niesłusznie odrzucony inny wariant przebiegu trasy S7 przez lasy wokół Warszawy, tak żeby uniknąć problemu rozcinania dzielnicy Bemowo i ingerowania w w infrastrukturę tego lotniska. Domagamy się, by ponownie zracjonalizować te plany dotyczące budowy trasy S7, tak żeby szła w wariancie, który omijałby lotnisko na Bemowo i szedłby przez te tereny, gdzie tak naprawdę z niczym by to nie kolidowało. W tej sprawie toczy się batalia sądowa o zablokowanie tej nietrafionej, błędnej inwestycji i o tym opowie Sebastian Tyszczuk.
Dzień dobry Państwu, Sebastian Tyszczuk, prezes Fundacji na Rzecz Ochrony Krajobrazu Kulturowego. Fundacja jest stroną postępowania administracyjnego dotyczącego przebiegu trasy. Uczestniczyliśmy w tym postępowaniu od samego początku, składając uwagi jeszcze na etapie konsultacji społecznych. W tej chwili sprawa już z odwołań, nie tylko naszego odwołania, ale też innych stron postępowania administracyjnego, już znajduje się w Naczelnym Sądzie Administracyjnym. Warto tu wspomnieć, że kiedyś już takie postępowanie miało miejsce i już niegdyś raz Naczelny Sąd Administracyjny uchylił decyzję środowiskową dotyczącą tej trasy. Jednak Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad ponownie zaczęła forsować przebieg trasy przez Bemowo, który ma poważne konsekwencje, bo tu chodzi nie tylko o tą jedną trasę, ale to de facto implikuje powstanie kolejnej trasy szybkiego ruchu, tak zwanego wylotu mostu północnego, który także ma przechodzić przez teren tego lotniska i następnie wchodzić w ulicę Lazurową. A zaś trasa S7 ma przechodzić przez Bemowo i wchodzić w trasę S8 w okolicach do Wola Parku i następnie przedłużeniem ma wchodzić w ulicę Górczewską, więc de facto planujemy zablokowanie tej części Warszawy tras szybkiego ruchu, bo już w tej chwili S8 stoi w olbrzymim korku, a jednocześnie chcemy pociąć dzielnicę wielkości Bydgoszczy. Tu mieszka od 130 do 150 tysięcy ludzi, to tyle liczy Bydgoszcz. Trzema, czteroma nawet trasami szybkiego, przyspieszonego ruchu, co jest bardzo obciążające dla mieszkańców i wiemy też z przykładów na przykład z USA, że pocięcie obszarów o funkcji mieszkaniowej trasami szybkiego ruchu w perspektywie 30 lat, 40 lat prowadzi do wyludnienia wręcz i do zmiany funkcji. Tu zamiast domków jednorodzinnych, zamiast osiedla Boernerowo zaczną powstawać zwyczajnie hale magazynowe, bo ludzie zaczną stąd uciekać, a wartość nieruchomości drastycznie spadnie. I po prostu ta funkcja tej trasy jest destrukcyjna dla miasta, a jest to naprawdę fajna do mieszkania dzielnica, dobrze skomunikowana z centrum Warszawy, a właśnie decyzjami politycznymi, a nawet może nawet nie tyle politycznymi, co decyzjami, nie wiem, samej dyrekcji dróg krajowych i autostrad, która jest wspierana przez polityków, niszczy się tkankę miejską, tak zwyczajnie. Mam nadzieję, że decyzja środowiska zostanie uchylona i że wrócimy ponownie do dyskusji. Tutaj Konfederacja obiecuje, że będzie tą dyskusję prowadziła na temat przebiegu tej trasy i będziemy szukać najlepszych rozwiązań nie tylko dla przemysłu, nie tylko dla rozwoju, nie tylko dla
Wielmożni Państwo, nazywam się Damian Adam Marks i jestem kandydatem Konfederacji z miejsca 37 w Warszawie. Jako rodowity warszawiak, jak i też osoba, która urodziła się na Bemowie, dobrze wiem, że zarówno dla bemowiaków, jak i mieszkańców Bielan, lotnisko Babice, czy jak to tutaj większość ludzi mówi, lotnisko na Bemowie, nie jest w żadnym wypadku miejscem, które szkodzi, a wręcz jest miejscem, które większość ludzi docenia przez swoje walory i wartości użytkowe dla mieszkańców Warszawy. Jest to jedno z nielicznych miejsc w Warszawie, jak i okolicach, gdzie funkcjonuje tak zwane małe lotnictwo, czyli kursy, jak i egzaminy i możliwość korzystania z szybowców, awionetek, helikopterów czy też paralotni. Są to usługi rekreacyjne, korzystne bardzo dla mieszkańców Bemowa, dla mieszkańców Warszawy, które są już w tym momencie powolutku opiłowywane przez władze miasta, przez władze państwowe. Bo już w tym roku zaczęło się tak naprawdę wygaszanie tego lotniska poprzez wzrost cen wszystkich usług oferowanych przez lotnisko, a którymi to cenami zarządza MSWiA. Między innymi ceny za lądowanie, za hangarowanie, za starty z lotniska zostały zwiększone od 200 do 400%, co tak naprawdę przekłada się na znaczący wzrost cen wszystkich usług pełnionych przez podmioty na tym lotnisku, na co składały zresztą w tym roku skargę do Centrum Usług Logistycznych, które zarządza tym lotniskiem. Jest to naszym zdaniem jedna z form wygaszania pracy tego lotniska, przed czym protestujemy bardzo mocno, bo uważamy, że w ten sposób właśnie będą chcieli, aby lotnisko powoli wygaszało swoją działalność i za 10-15 lat będą mówili, że lotniska już nikt nie korzysta i można je na swobodnie zlikwidować. Dodatkowo lotnisko jest też Miejscem nie tylko startów i lądowań małego lotnictwa. Jest to tutaj też miejsce, na którym są coroczne wystawy, jak na przykład wystawy samochodów historycznych, czy też koncerty znane z Bemowa. Ostatnio był koncert rapera Maty. W przeszłości Michael Jackson występował właśnie na lotnisku na Bemowie. I są to również wydarzenia, które odbywają się na lotnisku bemowskim, a które już nie będą mogły mieć miejsca w przyszłości, jak lotnisko zostanie zabudowane. Bardzo przeciwko temu protestujemy. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania?